Teraz w moim studiu mam przyjemność gościć pana Łukasza Trybusia, prezesa Stowarzyszenia Sportów Elektronicznych. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Co możemy w naszej strefie e-sportowej zobaczyć, bo to już kolejny raz jesteście z nami.
No, przede wszystkim bardzo nas cieszy, że taka inicjatywa jak tutaj wasza zaprasza po raz kolejny sport elektroniczny w grono administracji, edukacji, biznesu. Zależy nam, żeby nasze działania były kojarzone jak najbardziej z edukacją, ponieważ e-sport to nie tylko rywalizacja, ale też sektory kreatywne, które tę branżę tworzą. Jeżeli chodzi o nasze stoisko eSport Point, no to oczywiście priorytetem jest rywalizacja, bo ona przyciąga widzów. Natomiast staramy się pokazywać także elementy edukacyjne, czyli prelekcje związane chociażby z tworzeniem dźwięku w grze, fauną i florą w grze. Mówimy także, co można robić w branży nie grając, bo tylko 1% prawdopodobnie zawodników z całej grupy amatorów gra zawodowo, natomiast cała pozostała grupa musi znaleźć swoje miejsce w ekosystemie. Tak więc możemy być dziennikarzem e-sportowym i o tym mówimy. Można tworzyć mapy, czyli pracować w szeroko rozumianej branży IT, game developmencie. Także tych możliwości jest dużo i staramy się o tym mówić.
Bo e-sport to nie tylko granie w gry, ale właśnie tak jak pan powiedział, jest wiele rzeczy, którymi trzeba się zająć, merytorycznych tak samo.
Dokładnie. Bardzo nas cieszy, że od 2 lat współpracujemy z Uniwersytetem Śląskim w tym zakresie. Mamy swój program nauczania, który obecnie dystrybuujemy, tak chyba mogę powiedzieć, do ponad 40 szkół w całej Polsce, szkół średnich. Współtworzymy także kierunek w Katowicach zarządzanie we sporcie, ponieważ widzimy, że jeżeli jest duże zainteresowanie tym tematem, no to powinniśmy przekuć go w budowanie kompetencji zawodowych młodych ludzi i na tym się głównie skupiamy, ale oczywiście nie zapominając o rywalizacji, która jest tak naprawdę bazą, ten element sportu, rywalizacji sportowej we sporcie jest bardzo ważny.
Czy organizujecie też jakieś warsztaty i zajęcia dla tych chłopaków czy dziewczyn, którzy chcą grać zawodowo?
Tak, oczywiście. Przede wszystkim nasze działania w szkole też nie polegają na grze, tylko skupiamy się na 4 sektorach, czyli multimedia, marketing, zarządzanie projektowe oraz IT. W ramach tych sektorów staramy się kształcić nie własnymi kompetencjami, bo bardziej tym zarządzamy, natomiast dobieramy specjalistów, którzy w danym regionie specjalizują się w tych dziedzinach, o których mówię, przygotowują swoje sylabusy i na bazie tych materiałów pracujemy z młodzieżą w cyklu najczęściej czteroletnim, no bo to jak szkoły średnie funkcjonują.
Czy trzeba tak samo urodzić się z takim bakcylem do tego, żeby być dobrym graczem e-sportowym, tak jak na przykład do jazdy na rowerze czy do skoków narciarskich? Czy da się to wypracować w sobie?
To znaczy, tak jak w każdej dziedzinie, można być rzemieślnikiem, czyli świetnie wykonywać swoją pracę, a można być, powiedzmy, wirtuozem, czyli świetnie ją wykonywać, ale jeszcze mieć to coś, co powoduje, że jesteśmy po prostu lepsi prócz samej techniki, załóżmy, gry. Natomiast, tak jak mówię, w zasadzie graczy zawodowych jest 1%. Ciężko nam w tym momencie powiedzieć, ponieważ branża jest bardzo młoda, jakiś jednoznaczny kierunek rozwoju. Także póki co Przyglądamy się profesjonalistom, ale głównie skupiamy się na amatorach.
Też wspominał Pan, że oprócz takiej profesjonalnej ligi, którą możemy tutaj zobaczyć, też działa Liga Edu e-sportowa.
Tak, jako stowarzyszenie jesteśmy częścią międzynarodowej organizacji University Sport Masters, w ramach której wyłaniamy krajowego mistrza w grach komputerowych. Akurat w tym sezonie mamy Counter-Strike i League of Legends, dwie dyscypliny. Akademicki mistrz kraju leci co roku na Mistrzostwa Europy. W tym roku była to Teneryfa, Mistrzostwa Światowe w Chinach. Niestety uniwersytet, który poleciał na Teneryfę, nie dostał się na Mistrzostwa Globalne, no ale wycieczka za nimi, trzecie miejsce, także wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Czyli tak naprawdę jest możliwość, żeby się wybić w e-sporcie. Tak jak właśnie Pan wspominał, że pojechali na Teneryfę, nie dostali się, ale jednak już coś osiągnęli.
Przede wszystkim wydaje nam się, że nagrody w postaci pieniędzy dla zawodników na tym etapie rozwoju nie są najlepszym rozwiązaniem, natomiast wyjazd całej grupie bezpłatnie na właśnie Mistrzostwa Europy w grach komputerowych jest świetnym przeżyciem, o którym będą pamiętać. Tam poznają ludzi również z innych uniwersytetów, z innych krajów. Chcemy to w przyszłości połączyć trochę ze sportowym Erasmusem, ponieważ studenci, którzy grają, to najczęściej kierunki ścisłe. IT, tak jak mówiłem, game dev i chcielibyśmy na bazie, na kanwie jakby sportu, czyli tej pasji, tworzyć swego rodzaju wymiany edukacyjne i uważamy, że jest to świetny kierunek, no bo co jest lepszego niż łączenie pasją.
Bo tak naprawdę e-sport jest przyszłością, jakby na to nie patrzeć.
Mam nadzieję, że jest to pretekst do rozwoju i faktycznie chcielibyśmy za kilka lat zobaczyć, że uczniowie czy studenci, którzy z nami pracują, mają pracę w wymarzonej korporacji, posiadają skille miękkie, potrafią się odnaleźć w grupie, być liderem, bo też mamy swoich psychologów, którzy nad tym pracują. Z drugiej strony umiejętności twarde, które też wynieśli w jakiś sposób z tej pasji, czyli chociażby napisanie kolejnej mapy do gry. No co nie jest oczywiście proste, ale dzięki temu, że mają taką pasję, mogą to zrobić.
Czyli dzisiaj mamy rozgrywki Edu e-sportu, a jutro mamy finały.
Tak, przez ostatni miesiąc w grudniu wyłanialiśmy najlepsze zespoły ze Śląska na poziomie szkół średnich i uniwersytetów. Dzisiaj mamy półfinały tych rozgrywek, natomiast jutro jest mecz o trzecie miejsce oraz finał. Oprócz tego mamy jeszcze dzisiaj mecz pokazowy ligi, o której wspomnieliśmy wcześniej, Edu Esport League. Uniwersytet Śląski zmierzy się z Akademią Techniczno-Humanistyczną w Bielsku-Białej. Dwie śląskie uczelnie. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak ten pojedynek się skończy, tym bardziej, że na obu uczelniach e-sport już zagościł, czy to w postaci WF-u, czy, tak jak pani wcześniej wspomniała, warsztatów i prelekcji.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam już do kolejnego studia, które odbędzie się za kilka chwil.
Ja również bardzo dziękuję.